Oglądacie Państwo Wieczór W T K. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Dobry wieczór. Już teraz czas na rozmowę z Państwa i moim gościem, z gościem Wieczoru W T K. Trwa wojna w Ukrainie, co wiąże się ze stałym napływem ogromnej masy ludności na tereny naszego kraju i już dzisiaj widzimy, że wielu Ukraińców i Ukrainek poszukuje mieszkań na wynajem. O tym, na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, podpisując umowę najmu, porozmawiam dzisiaj z doktorem Marcinem Juwą z Kancelarii Śledczej. Dobry wieczór, panie doktorze.
Dobry wieczór, pozdrawiam wszystkich gorąco.
Panie doktorze, po pierwsze, to czy musimy sporządzić umowę najmu mieszkania bądź pokoju w formie pisemnej?
No, przede wszystkim zacznę od tego, że pewne zasady i ostrożność, którą powinniśmy się kierować w tego typu postępowaniach, nie tylko aktualnej, związanej tylko z aktualną sytuacją związaną z napływem uchodźców, ale także kiedy wynajmujemy lokal chociażby studentom czy, czy pracownikom. Natomiast odpowiadając oczywiście panu na pytanie, nie, nie musimy zawierać najmu w formie pisemnej. Umowa najmu mieszkania lokalu może być zawarta w każdy sposób, również w sposób ustny. Oznacza to, że dla istnienia ważności i dlatego, żeby ta umowa no, mogła spełniać swoje funkcje, nie jest konieczna forma pisemna. Oczywiście nie ma takiego prawnego obowiązku, żeby to było, żeby to był dokument spisany, czy, czy dokument omówiony, czy, czy w drodze ustnej. Natomiast oznacza to, że należałoby przede wszystkim z ostrożności tutaj taki dokument jednak zawrzeć, czyli jednak taką umowę sporządzić w formie pisemnej. Co więcej, co istotne, zwłaszcza że w dzisiejszej sytuacji możliwość zawarcia umów najmu lokalu mieszkalnego w każdy sposób oznacza także, że do zawarcia umowy może dojść w sposób dorozumiany, czyli zwłaszcza poprzez umożliwienie innej osobie korzystania z mieszkania w zamian za zapłatę comiesięcznego czynszu, comiesięcznej opłaty. Brak sporządzenia takiego dokumentu umowy oczywiście nie oznacza, że do takiej umowy nie znajdują zastosowanie przepisów ustawy o ochronie praw lokatorów. Oczywiście tutaj trzeba podkreślić, że jeżeli umowa najmu takiego mieszkania została zawarta na okres dłuższy niż rok i nie została zawarta w formie pisemnej, oznacza to, że została ona zawarta na czas nieokreślony. I to jest bardzo istotna, istotna informacja, czyli jeżeli zawieramy umowę i nie wpisujemy daty, czy ewentualnie zawieramy ją ustnie, no to tutaj musimy pamiętać, że ta umowa jest zawarta na czas nieokreślony. No, w dalszej części rozmowy skupię się też już wyłącznie na umowie najmu, ale w kontekście oczywiście napływu uchodźców do naszego kraju. No, tu przede wszystkim chciałbym zwrócić uwagę, że najem nie jest jedyną opcją, której mogą wybrać właściciele, bo takich rozwiązań jest kilka.
Oczywiście podstawowa to jest umowa najmu lokalu mieszkalnego, ale również może być to umowa użyczenia takiego lokalu mieszkalnego. Oczywiście ona polega na bezpłatnym użytkowaniu przekazanego mieszkania na czas oznaczony bądź nieoznaczony. Umowa ta będzie zasadna, jeżeli chcemy na przykład pomóc uchodźcom przez dłuższy czas, ale jednocześnie nie oczekując od nich zapłaty. Kolejnym takim rozwiązaniem jest instytucja prekarium, która polega ogólnie rzecz biorąc na tym, że jedna osoba chce wyświadczyć przysługę drugiej osobie, gości ją w swoim lokalu. Powody mogą być albo grzecznościowe, albo na przykład humanitarne. Właściciel lokalu może w każdym momencie wyprosić taką osobę z domu, takiego gościa, a gościom oczywiście nie przysługuje wtedy ochrona prawna. Jednocześnie ten stosunek faktyczny ma co do zasady charakter nieodpłatny, czyli tutaj nie możemy absolutnie pobierać opłat. No, ta opcja wydaje się być no, bezpieczna z punktu widzenia właściciela mieszkania, który chce na przykład krótkotrwale pomóc takim, takim poszkodowanym osobom.
A na pewno takich osób nie brakuje, zatem warto to wiedzieć. Panie doktorze, a jeśli już zdecydujemy się na podpisanie umowy najmu, to na jakie punkty umowy powinniśmy zwrócić szczególną uwagę?
No, tutaj należy zwrócić uwagę, że wynajmujący mieszkania bardzo chętnie korzystają z różnego rodzaju wzorów, różnego rodzaju pism, które można znaleźć w internecie. No, one bardzo często są napisane językiem profesjonalnym, językiem prawniczym wręcz, no i tak na pierwszy rzut oka mogą oczywiście wzbudzać zaufanie. No, w żaden sposób nie chcę krytykować tych umów, bo z całą pewnością one zawierają dużo ciekawych rozwiązań. Natomiast ważne jest tak naprawdę, jak dana umowa brzmi i jak ona jest dostosowana do naszych faktycznych realiów. Czy zabezpiecza nasze interesy, czy nie. No, trzeba pamiętać, że te umowy nie mogą być też sprzeczne z przepisami prawa. Dlatego w mojej ocenie zawsze należy skorzystać z prawnika, który oczywiście tutaj dołoży wszelkiej staranności, żeby ta umowa była dobrze napisana, przede wszystkim nie kolidowała z prawem. Umowa takiego lokalu mieszkalnego powinna przede wszystkim zawierać takie cechy jak, no i tutaj nie będę pewnie oryginalny, ale jak data, miejsce zawarcia umowy, dokładne dane, informacje dotyczące przedmiotu najmu, okres przede wszystkim obowiązujący daną umowę, informacje dotyczące wysokości opłat czynszowych, sposobu tych opłat, warunki wypowiedzenia umowy, dane kontaktowe i tak dalej, i tak dalej. Chciałbym tutaj jeszcze raz zauważyć, że wbrew powszechnemu uważaniu umowa najmu mieszkania nie jest regulowana wyłącznie przepisami kodeksu cywilnego, czyli nie tylko i wyłącznie na kodeksie cywilnym możemy się opierać przy sporządzeniu takiej umowy. Jest to oczywiście akt prawny, który jest ważny, natomiast w przypadku tej umowy kodeks cywilny znajduje zastosowanie, ale jego rola jest tylko i wyłącznie pomocnicza. Przede wszystkim tutaj się znajdują przepisy szczegółowo regulujące kwestie najmu. Natomiast największą rolę w przypadku umowy najmu lokalu mieszkaniowego odgrywają przepisy z ustawy o ochronie praw lokatorów. Co jednak powinno być bardzo ważne dla właścicieli mieszkań, przepisy te chronią prawa najemcy w sposób dużo silniejszy niż wynikałoby to z przepisów kodeksu cywilnego. No i tak naprawdę one bardzo mocno zabezpieczają interesy osób którzy najmują, najmują ten lokal. Co istotne, stosowanie przepisów ustawy o ochronie praw lokatorów nie może wyłączyć przy, w tych przypadku z umowy najmu mieszkania. Czyli tak czy inaczej one są bardzo silne. Oznacza to, że nawet w treści z umowy będzie wynikało, że do umowy będą miały zastosowanie wyłącznie przepisy kodeksu cywilnego, to i tak ta ustawa o ochronie praw lokatorów będzie miała tam główne i kluczowe znaczenie. Na marginesie należy jeszcze tylko wspomnieć, że instytucja, jaką jest najem e, na przykład lokalu okazjonalnego, który w szczególny sposób może pomóc w walce z nieuczciwymi lokatorami, procedura ta zawiera, no bardzo bardziej, jest bardziej złożona niż, niż e, warto się zastanowić na przykład nad rozważaniem tego typu e, najmu. Oczywiście tutaj najem instytucjonalny ma swoje określone, określone, określoną konstrukcję prawną. Oczywiście tutaj ten najem musi być oświadczenie w formie aktu notarialnego, w którym dobrowolnie poddaje się egzekucji taka osoba, wskazać inne mieszkanie, do, której, do którego będzie mogła być no, ewentualnie przetransportowana, wyeksmitowana i dostarczyć oświadczenie takiej osoby trzeciej, będącej właścicielem posiadającym tytuł prawny tego lokalu, który wyraża zgodę, że taką osobę można tam umieścić.
Panie doktorze, a co jeśli najemca nie chce się wyprowadzić pomimo zakończenia trwania umowy najmu?
No, co do zasady konieczne jest oczywiście przeprowadzenie postępowania eksmisyjnego, tak? Czyli w które no, w przypadku najmu okazjonalnego, o którym wspomniałem, jest znacznie uproszczone. W tym miejscu należy trzeba zaznaczyć, że co do zasady zgodnie z ustawą o ochronie praw lokatorów, no tutaj są kwestie ochronne, to znaczy terminy ochronne, na przykład w które wynikają, że od pierwszego listopada do trzydziestego pierwszego marca nie wolno przeprowadzać danych eksmisji. No tutaj co ważne, regulacja ta jednak nie dotyczy uchodźców z Ukrainy, bowiem zgodnie z artykułem sześćdziesiątym dziewiątym niedawno przyjętej ustawy o pomocy obywatelom tego państwa w związku z konfliktem zbrojnym na jego terytorium, w przypadku użyczenia takiego lokalu obywatelowi Ukrainy, który przybył z Polski bezpośrednio z terytorium Ukrainy, budynku, części tymczasowego zaspokojenia potrzeb mieszkalnych, w zakresie użyczenia nie stosuje się tej ustawy, czyli tej ustawy o ochronie praw lokatorów. No tutaj, czyli tutaj obywatele Ukrainy z tego zakresu nie mają ochrony. No oczywiście też trzeba pamiętać, że mamy również ustawę covidową, która obowiązuje, która również zakazuje eksmisji. No, tym samym biorąc obywatelów Ukrainy, którzy no, ten lokal biorą w, w, w użytkowanie, przysługuje mniejsza ochrona przed eksmisją niż pozostałym najemcom. Biorąc pod uwagę, że poruszamy się w różnych rzeczywistościach prawnych, z jednej strony mamy kodeks cywilny, z drugiej strony mamy ustawę o ochronie praw lokatorów, a jeszcze z innej mamy ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy, która w pewnym zakresie i co do pewnych osób wyłącza stosowanie wcześniej wymienionych ustaw, to warto przy zawieraniu takiej umowy oczywiście skorzystać z pomocy profesjonalisty. I w przypadku, kiedy będziecie Państwo chcieli taką umowę zewrzeć, bardzo proszę, warto zadzwonić do kancelarii, warto się skonsultować i warto zasięgnąć rady prawnika, żeby później nie nabawić się problemów, czy, czy ewentualnie z chęci pomocy no, nie, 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 nie zrobić sobie dodatkowych kłopotów.
O najmie mieszkań, także w tym trudnym czasie, o zawiłościach prawa miałem przyjemność rozmawiać z panem doktorem Marcinem Juwą z Kancelarii Śledczej. Bardzo dziękuję, panie doktorze, za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam gorąco wszystkich.
Nasza rozmowa będzie także dostępna na naszym portalu w t k kropka p l. Tam będziecie mogli Państwo ją przesłuchać jeszcze raz w dowolnym momencie, zatrzymać, powtórzyć, bo pan doktor jak zawsze prowadzi nas przez te meandry prawa. Warto dokładnie wsłuchać się w jego słowa, żeby po prostu nie mieć problemów. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, za to, że byliście Państwo razem z nami. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Proszę, nie zmieniajcie Państwo kanału. Wieczór W T K cały czas trwa. Do zobaczenia.